Siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z P L A. Tym razem ja kontra Grota Wygnańców, poziom drugi. Ale zanim przejdziemy do tego, powiem, dlaczego taki filmik w ogóle powstał. E, pewnie niektórzy z was widzieli trzy filmiki z klejnotami mądrości. Właśnie z tymi klejnotami. Na Facebooku oczywiście, bo tam wrzucałem takie małe, szybkie filmiki, które kręciłem przy oddawaniu tego właśnie gówna. No a jak sami widzieliście rezultat, było coś w stylu, no, odda się jeden z trzech, będzie dziewięć dziewięć. No niestety coś mi nie pykło, no i niestety trzy na trzy spaliło. Chociaż to wcale mnie nie dziwi, w ogóle, tak naprawdę. Dlatego też dzisiaj postanowiłem, że udam się na godzinę, zobaczę, ile będę miał expa i ile będę miał e, klejnotów tych mądrości, czy jak one się, mądrości czy zawiści, nie wiem właśnie. Na dziewięćdziesiąty czwarty poziom. Zobaczymy, ile tego wydropię, tak? No jeśli wydropię ze cztery pięć, no to będzie już fajnie. Chcę wydropić ich około dwudziestu, tak żeby móc je zobaczyć, jaka jest w ogóle szansa na oddanie tego, bo już trzy oddałem, trzy spaliłem, więc na razie jest sto procent na nieudane, więc no niestety tak jest. No i dalej po prostu będę chciał sprawdzać i zobaczymy, ile w ogóle przez godzinę wydropię tego wszystkiego. Nie, to nie jest film z godzinnego expa, bo to by było zbyt długie i często pocięte buffami. No niestety jak nagrywam Darka i chcę się bufnąć, to muszę wyłączyć nagrywanie i włączyć e, bufka, bo nie gram na oknie, jak po prostu to nagrywam. Tak jest o wiele wygodniej. Nic ci nie mryga gdzieś w okolicach, czy jakieś tam inne rzeczy. Ale na pewno, nie wiem czy to tu, chyba nie tu. Ale w ogóle e, powinniście, pewnie się zastanawiacie, dlaczego w ogóle te klejnoty dziewięćdziesiąt cztery tak kiepsko się oddają. Ja wam nie powiem dlaczego, bo nie wiem. One po prostu są zawsze, zawsze były takie ble i fuj. Ja ich oddałem może łącznie ze sto pięćdziesiąt i przyjęło mi sześć. Czego, z czego trzy czy tam cztery zrobiłem na tej całej, na tym całym eliksirze, co niby daje tam dwadzieścia pięć procent czy pięćdziesiąt procent więcej szansy, tak? No wiecie, o co chodzi. To takie coś z misji tam na osiemdziesiąty któryś. Więc to jest dosyć fajne. No tutaj mi bufkę zabiło moby. Bufka też oczywiście jakieś tam procenty expa wpadną, ale to jest bardzo mało, bo widzicie, no nawet jak tutaj będzie te dziesięć piętnaście K K w ciągu godziny na bufkę wpadnie, to jest bardzo fajnie, bardzo dużo, bo to jest osiemdziesiąty czwarty level, więc tam exp leci jak szalony, no nie oszukujmy się. osiemdziesiąt pięć idzie wbić w godzinę na dwóch P D kach, tych co jest trzy godziny i godzinny z metka, bez problemu da się wbić ten osiemdziesiąt pięć.
Ale ja na razie mam trzy rękawice, czyli dziewięć godzin expa. Tak sobie pomyślałem, godzinę rano, godzinę wieczorem. Zobaczymy, ile łącznie wydropię tych klejnotów. Dzisiaj pierwsza godzina. No trzeba zobaczyć, jak to będzie wyglądało w ogóle, wiecie, z cało, po całości, tak? Czy będzie jakoś... Może będzie na przykład, nie wiem, w ciągu jednej godziny wydropi się pewnie, znając życie, zero, a w ciągu kolejnej godziny wydropi się dwadzieścia. Nie no, dwadzieścia to może trochę przesadziłem. Ale wiecie, na jakiej zasadzie to działa, bo to jest zawsze, zawsze, a zawsze Metin nie jest równy dla wszystkich, no nie oszukujmy się, tak? W ogóle wczoraj był event, y, był event na Samosie, który tam się nazywał Cztery Żywioły, czy coś takiego. Wiecie co, nie poszedłem, no i co, i Shinso dostała w dupę, bo nie wygrali nawet drugiego miejsca. A w ogóle jakie są teraz bossy na tych eventach Cztery Żywioły? Bo kiedyś był, były te duchy drzewa, ogonki, ognisty król. Ognisty król i co jeszcze było? Coś jeszcze było, nie pamiętam co. Bo teraz to pewnie mogli to zmienić bez problemu, czyli dać na przykład, nie wiem, lodową wiedźmę, wodę jako jakiegoś tam kraba, więc mogłoby być całkiem hard. No ale nie wiem, nie powiem wam, jak to wyglądało, bo nie mam bladego pojęcia. Miałem na to iść, ja wiedziałem, że to jest wczoraj, wczoraj o dwudziestej pierwszej to miało być, ale po prostu nie wiem, co ja robiłem wczoraj o dwudziestej pierwszej. Nie mam bladego pojęcia. Pamiętałem o tym, miałem nawet nagrać, ale jakoś mi się nie za bardzo chciało. Wiem, że to trwało chyba około godziny. No a co tam. Będzie może jeszcze inna próba zobaczenia tego, jak to wyglądało kiedyś. Jak to będzie wyglądało w przyszłości, o tak powiem. Jak to widzicie, powiem tak, no zacząłem expa z pięćdziesiąt pięć procent dwadzieścia sześć setnych, więc to jest jako tako odnośnik do tego wszystkiego. I muszę wam powiedzieć, że nie jestem zawiedziony expem, bo to jest exp z jednym pedekiem, więc to jest naprawdę to plus pięćdziesiąt procent tylko, tak? I no, jakbym bez tego pedeka, to bym się wkurzył, bo to by była bardzo mała liczba. Sami zresztą zaraz zobaczycie. Co do samego P L A. A myślę, że no dziewięć dziewięć z jednym pedekiem to jest około trzynastu godzin expa, czternastu, może coś koło tego, tego co mi oczywiście zostało. Ale ja myślę, że to bez problemu da się wykonać, bo wiecie co? E, ja ten dziewięć dziewięć sobie będę wbijał powolutku, nie będę jakoś się męczył, żeby, nie wiem, przez cały dzień siedzieć i wbijać, i wbijać, i wbijać, bo to jest kompletnie bez sensu.
Mięsa też nie będę kupował, bo G F nic nie robi i chce kasy za to, żeby expa wbić, no chyba żarty. Dlatego też wolę właśnie w taki sposób expić, czyli podropić. Jak mi coś jest potrzebne, żeby wydropić, to po prostu idę z P D kami i idę to dropić. Bardzo proste, bardzo szybkie rozwiązanie. No wiecie, a stary maksymalny level, no to wypadałoby już wbić, jak już ten sto pięć jest kilka miesięcy. A ja jeszcze się nie dobiłem do starego dziewięć dziewięć. <laughs> Ale nie, myślę, że niebawem, niebawem już się dobiję. To jeszcze chyba jest film. W ogóle taki film chyba kiedyś widzieliście już, tylko on był dosyć starszy i trochę inaczej wyglądało. A wiecie co, on jest w ogóle trochę przyspieszony, bo on łącznie trwał osiemnaście minut, więc te pięć minut musiałem gdzieś skrócić, czy tam pięć czy cztery, nie wiem ile on trwał właściwie. Musiałem po prostu trochę skrócić, czyli trochę przyspieszyłem, żeby nie było. A no, wiecie, no gadać piętnaście minut do siebie to trochę głupio. No ale co tam. Dziś może będzie jeszcze trzy innych filmów, mam nadzieję, że uda mi się zrobić, bo wiecie, dzisiaj w ogóle plan jest taki, że na godzinę dziewiętnastą bilet do kina i adios. Jeśli ktoś ten, ten w Manu będzie dzisiaj o dziewiętnastej, no to może się spotkamy jeszcze jak na tym samym filmie, to już w ogóle na pewno się spotkamy, nawet nieświadomie. Chociaż mam nadzieję, że wiecie, że... A, chociaż nie wiem, bo jak widziałem wczoraj, to już tam było bardzo mało miejsc na ten seans, więc kto wie, kto wie. Ale no dobra, wracając tutaj do expa. Wywaliło mnie tylko raz, więc to jest plus. Zobaczymy, jak będzie wieczorem, bo wieczorem... Za... Nie no, wieczorem chyba dzisiaj nie po expie. Nie ma szans, żebym dzisiaj wieczorem po expie, chyba żeby to była dwudziesta druga, dwudziesta trzecia. A tak to myślę, że te filmy wszystkie dzisiaj powinny być właśnie do dzisiaj, do dwudziestej pierwszej. Jak one się po prostu prześlą, to od razu będziecie mieli je e, dostępne, więc zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Mam nadzieję, że internet będzie działał i będzie wszystko przechodziło z rąsi do rąsi. No tak, a tutaj widzimy kolejne właśnie zabawy. Już końcówka praktycznie mi została. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Ile wydropiłem rzeczy? Ile expa? No jak myślicie? Nie wiem, zatrzymajcie filmik i zaraz napiszcie tutaj, jak myślicie, ile mogłem wydropić klejnotów i ile wbiłem procent expa. Takie pytanie do was przed tym, jak zobaczycie końcówkę filmu.
Przez godzinę oczywiście. Ile expa w milionach oczywiście i ile klejnotów do biologa dziewięćdziesiąt cztery. Zobaczymy. Zatrzymajcie, na serio mówię. I wpiszcie komentarz. I zobaczymy, czy trafiliście, czy nie. Ja obstawiam, że bardzo mało osób trafiło. Ile mogłem tam wbić tych milionów i ile tych setek klejnotów wydropiłem. Bo one dropią chyba niby z łuczników i z komendantów. Chociaż ja mam wrażenie, że one tylko z łuczników dropią. Bo z komendantów to jeszcze nie widziałem, żeby ani jeden mi poleciał. Może dlatego, że po prostu łuczników jest zawsze więcej, a komendanci jak się respią ci drudzy, to oni po prostu nie mają, nie dosyć, że nie mają expa, to jeszcze na dodatek nie dają żadnego dropu, co jest trochę głupie. Mimo że ten bug został wysłany już ponad dwa i pół roku temu, czy, czy nawet dłużej. Jak jakoś grota powstała, ta V dwa, no to od razu był wysłany może po miesiącu, po dwóch, że taki bug w ogóle istnieje. Dlatego ludzie po prostu czasem expią na generałach, to znaczy większość expi na generałach, co ja bym nie nazwał expem, to po prostu jest bicie bossa razy dziesięć. Takie trochę oszukiwanie samego siebie, że się wybiło z do piąty na generałach. Kiedyś jak się wbiło, nie wiem, dziewięćdziesiąty w Czerwonym Lesie, to wszyscy wow, jak ty to zrobiłeś. A teraz dziewięćdziesiąty musi mieć buff. Więc co to ma być? Tutaj coś... A, tutaj właśnie skończył się pedek, więc już końcówka jest tego wszystkiego, całej dobroci. Trzeba to wszystko wybić. Jedyny minus tutaj, jak się kończy pedek, zauważcie, że zawsze N N O was łapie. A tak B T W. Ciekawe, czy ktoś policzył, ile razy N N O w ciągu całego filmiku mi padło. Bardzo dużo razy. Więc to N N O działa tak, jakby chciało, a nie mogło. Dobra, lecimy pod bufkę wybić moby. I ja kilka rzeczy jeszcze dopiszę, co i jak, gdzie, dlaczego i ile. O, widzicie, dwa klejnoty wydropiłem, a ile expa? Expa trochę więcej niż trzy procent mi wpadło, czyli tam sześćdziesiąt parę kaka. Dobrze myślę? Dobrze, jakoś tak to będzie. Policzyłem, że sześćdziesiąt trzy niby, ale trzy procent, no to chyba jestem... No, no może coś koło tego będzie, bo to jest dwadzieścia jeden kaka na jeden procent, więc nie jest źle. A trzeba wbić ten sto pięć i wiecie, jak będzie jakiś maksymalny level znowu podniesiony, to będzie e, nie chce mi się, po co.
Chyba że wprowadzam jakiegoś nowego skilla dla Sury W P, ofensywnego oczywiście, a nie znowu e, pomocniczego. No i teraz po prostu tutaj takie małe pisanie co, gdzie, jak, dlaczego, ile i tak dalej. Ciekawe, czy ktoś zgadł, ile w ogóle wbiłem expa i ile e, wydropiłem klejnotów. Zobaczymy w komentarzach. Tylko no, pewnie, pewnie, pewnie będą jacyś mali oszuści, co wiecie, napiszą to na końcu filmiku. A, wbiłeś tyle i tyle. No nie no. Każdy, kto po prostu trafi, dostanie łapę w górę, czy co tutaj się tu Google Plus nazywa. Plusa dostanie, o tak powiem, ode mnie. No i to było praktycznie na tyle. No exp, expem z jednym pedekiem sześćdziesiąt trzy K K w godzinę. No tak sami widzicie, mam osiemset czterdzieści. Telefon za daleko leży. Ale osiemset czterdzieści na sześćdziesiąt trzy, no to zaraz się zobaczy, ile jest. Ale to nie jest jakaś tam, wiecie, duża liczba godzin. Szczególnie, że jeszcze osiem godzin będę chciał przynajmniej dropić. E, gdzie jest tu? Tu chyba. osiemset czterdzieści podzielić sześćdziesiąt trzy. To jest trzynaście godzin tak naprawdę. Czyli jeszcze z dwie rękawiczki. Czyli może tak dodropię pięćdziesiąt. pięćdziesiąt może tych dropie i będzie dziewięćdziesiąt. Na razie mam tylko dwa. Więc co ja tu mogę więcej mówić? Mogę się tylko z wami pożegnać i powiedzieć do zobaczenia, trzymajcie się ciepło i zapraszam do komentowania, subskrybowania, oceniania filmiku i zapraszam też na Facebooka i na Twittera, bo tam też jest kilka fajnych informacji, które zazwyczaj się pojawiają właśnie dla tych, co, jak to niektórzy mówią, Facebookowi mają lepiej, bo wiedzą po prostu więcej i szybciej, tak? Więc do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, pa pa.